Dlaczego firmy współpracują z agencjami pracy? Co decyduje o sukcesie współpracy między firmą a agencją rekrutacyjną? Z mojego doświadczenia kluczowym elementem jest zrozumienie potrzeb i biznesu klienta. Dobra agencja to nie tylko firma, która rekrutuje ludzi. To partner, który naprawdę rozumie, co się dzieje w Twojej firmie i jakie masz potrzeby. Agencja powinna wejść w buty pracodawcy, poznać stanowiska, na których będzie rekrutowała pracowników, a także poznać specyfikę danej firmy. A najlepiej, jeśli to możliwe, osobiście poznać produkt, który wytwarza Twój klient. To pozwala lepiej zrozumieć oczekiwania i rzeczywiste potrzeby. Mając te wszystkie informacje i znając potrzeby danej firmy i jej biznesu, jesteśmy w stanie dostarczyć odpowiednich i wykwalifikowanych kandydatów. Współpraca z nami to nie tylko rekrutacja. Jesteśmy dla Ciebie odpowiednim partnerem biznesowym. Dlatego, jeżeli szukasz agencji, która pozwoli Ci zbudować odpowiedni zespół, który naprawdę pasuje do Twojego biznesu, zapraszam do Ecojob. Cześć, nazywam się Aneta Bugańska i jestem prezeską Agencji Pracy Ecojob. Od trzynastu lat pomagam firmom w rekrutacji i zatrudnieniu pracowników.